Ile lat ma majster w Międzyrzecu? Ile? 4? Chodź tu, dobry młody człowieku, chodź tu! Marko, od ilu lat w Międzyrzecu w Majstrze robisz zakupy?
Od urodzenia.
No jak od urodzenia, jak 4 lata ma majster? A no tak, od urodzenia majstra. Dobra. Marek.
Majster, remont, budowa hobby w Międzyrzecu Podlaskim przy ulicy Radzyńskiej 2. Panie Krzysztofie, dzisiaj dzień szczególny w Międzyrzecu Podlaskim, czwarte urodziny majstra. Jak ten czas szybko biegnie.
Tak, rzeczywiście zorganizowaliśmy dla klientów czwarte urodziny z pulą nagród niesamowitych, ponieważ pierwszą nagrodą jest zestaw Makita, bardzo drogi, bardzo dobry dla profesjonalistów. Druga nagroda to jest zestaw ogrodowy, krzesełka, stoliki, ławeczki. No cóż, jesteśmy tu 4 lata, chcieliśmy jakoś uczcić to. Mamy wiele innych świetnych nagród, klientom dzisiaj służymy, są porady specjalistów, różnorakich firm budowlanych, wykończeniowych, zoologicznych, także wszystkich zapraszamy. Święto Majstra.
Pani z Międzyrzeca? A skąd?
Radzynia.
Z Radzynia Podlaskiego robimy zakupy w Majstrze w Międzyrzecu? Od ilu lat już?
Od początku.
Mieliśmy przyjemność rozmowy z niektórymi klientami. Radzyń Podlaski, Trzebieszów, okolice. Majster zadomowił się na mapie tutaj okolic.
No już 4 lata tu jesteśmy i w zasadzie ten zasięg naszych klientów to jest około 30 km. Nawet z Białej Podlaskiej przyjeżdżają do nas, mimo że tam mamy konkurencję, to cenią majstra, przyjeżdżają, widzą dobre ceny i z chęcią nas kupują.
No właśnie cenią majstra i te dobre ceny. Tutaj już nie jeden zapytany przez nas klient powiedział, że przyjeżdża tutaj właśnie po to, bo tutaj te ceny są bardzo konkurencyjne.
My staramy się jako firma Majster monitorować ceny na rynku lokalnym. Jeździmy, podglądamy konkurencję, patrzymy co, gdzie, ile kosztuje, no i staramy się oczywiście mieć taniej. I tak też robimy. Klienci to widzą i przyjeżdżają.
A czy zmieniacie się być może na prośbę klientów? Coś dowozicie, zmieniacie asortyment?
No zawsze sugestie klientów są cenne. Zgłaszamy to do naszej centrali, analizujemy, jeżeli jest to rzeczywiście wartościowa uwaga, wprowadzamy nowy asortyment do oferty. I oczywiście też zamawiamy, jeżeli nie wprowadzimy do oferty, to zamawiamy pod klienta taki towar i nie musi być on na półce, ale może być sprowadzony szczególnie i tylko i wyłącznie dla tego i jednego klienta.
Majster w Międzyrzecu Podlaskim to jeszcze bardzo fajna rzecz. Po pierwsze podatki dla miasta. Jesteście tutaj, jesteście inwestorem, jesteście marką Międzyrzeca Podlaskiego również. No i również praca. 14 osób znalazło pracę w Majstrze. Myśli szef, że są zadowoleni?
Myślę, że atmosfera pracy jest bardzo dobra, są zadowoleni z pracy. Nikt tu z pracy nie odchodzi ze względu na to, że źle się czuje.
Szef.
Wszystko jest tak jak trzeba.
Strajku nie będzie, nie będzie. Matury przeprowadzicie.
Strajku nie będzie, przeprowadzimy, nie może, nie matury, ale sprzedaż przeprowadzimy, urodziny przeprowadzimy. Także zapraszamy wszystkich klientów.
Gdzie jest tort, się zapytuje się.
Dzisiaj robimy wywiad w piątek. Tort będzie jutro o 15, kiedy będzie losowanie głównej nagrody i będzie tort. Zapraszamy wszystkich klientów na tort majstrowy.
Do tej głównej nagrody na chwilę jeszcze wróćmy, dlatego że ten zestaw Makita, ten stolik do wygrania, do wylosowania w sumie, jeśli klient zrobi zakupy za 100 zł i ponad, otrzymuje specjalny bon.
Otrzymuje kupon, gdzie wpisuje swoje dane, gdzie wpisuje swój numer telefonu, wpisuje numer paragonu i jutro jakaś osoba będzie losować ten kupon. No, będzie losować więcej, bo główną nagrodą jest ten zestaw Makity. Super. Chciałbym go mieć, ale nie mogę, bo nie mogę brać udziału w losowaniu. Ale też świetny zestaw ogrodowy, też będzie ktoś losował. Dodatkowo wiele nagród dodatkowych, też wartościowych, niespodzianek, o których nie mówię, zapraszam. Spodziewam się jutro, że parking będzie calutki, aż do centrum miasta będzie zajęty przez samochody zbliżające się do Majstra.